Witam Was na niebieskim szlaku prowadzącym z Kuźnic na Halę Gąsienicową. W poprzednim filmie schodziliśmy tędy po wejściu na Świnicę podczas pięknego zachodu słońca. Tym razem podziwiamy piękny wschód. Po minięciu przełęczy między kopami mamy pierwsze widoki na wysokie szczyty. Najpierw w oczy rzuca się żółta turnia, granaty, Kozi Wierch. Później dobrze widać również Kościelec i Świnicę. Wkrótce docieramy do Hali Gąsienicowej, jednego z najcudowniejszych miejsc całych Tatr.
Na hali gąsienicowej był krótki odpoczynek, jakaś tam ciepła herbatka i tak dalej. No i czas ruszać w drogę. Ogólnie to teraz musimy dostać się na przełęcz Karb. No i tutaj mamy dwie możliwości. Pierwsza to jest pójście nad Czarny Staw Gąsienicowy, z którego później żlebem podchodzimy prosto na przełęcz. A druga opcja to jest wejście na Karb od strony Zielonego Stawu Gąsienicowego. Wydaje mi się, że ta opcja druga będzie nieco dłuższa, ale z pewnością mniej męcząca. No i zdecydowanie bezpieczniejsza pod kątem lawin. Samo podejście też będzie mniej strome niż tamten żleb. Ogólnie dzisiejszy komunikat lawinowy jest taki, że no wprawdzie teraz jest jeszcze rano, więc może tak źle nie będzie, ale ogólnie to jest bardzo ciepło jak na zimę. No i te śniegi są wilgotne, mokre, ciężkie, przez to no mogą te niekorzystne wystawy wyjeżdżać i w komunikacie lawinowym jako korzystna jest jedynie wystawa północna, więc wydaje mi się, że Kościelec powinien być dobrym celem na dzisiejszy dzień, no a to podejście przez Zielony Staw będzie po prostu bezpieczniejsze, więc podejdę nim, no i zapewne też nim później wrócę.
Przy tym wyciągu na Gąsienicowej kierujemy się już w lewo i idziemy sobie w kierunku Zielonego Stawu. No, no nasz cel widoczny stąd bardzo dobrze. Z oddali widzę, że w sumie już kręcą się tam jacyś ludzie. Nawet był już ktoś na szczycie, a jest w sumie dosyć wcześnie. Póki co w sumie nie widać, że jest jakoś bardzo dużo ludzi, ale zapewne sporo osób będzie szła jeszcze z drugiej strony, więc pewnie i tak gdzieś tam jak będę na Karbie, to i tak będzie sporo osób, patrząc na to, ile było wczoraj na Świnicy. Bardzo ładne widoki są na tym podejściu. Kościelec wygląda bardzo fajnie, ale z tej perspektywy to Świnica zawsze robi mega fajne wrażenie. Widać taką ładną piramidę.
Jeżeli nie widzieliście, no to poprzedni film na kanale wrzuciłem właśnie ze Świnicy, na której byłem wczoraj. No i w sumie to jestem ciekaw, jak będzie wyglądało porównanie trudności do wejścia na taternicki wierzchołek Świnicy, a wejścia na Kościelec. Szczerze mówiąc, to spodziewam się, że Kościelec może być trochę trudniejszy, ale zobaczymy, bo to niekiedy tylko się takie wydaje. Natomiast kojarzycie zapewne taki ten ostatni, myślę, że no nie wiem, półtora, dwumetrowy próg, który dosłownie przed samym szczytem Kościelca trzeba przejść. To myślę, że on może być wyzwaniem w takich warunkach zimowych. Jestem już nad zielonym stawem gąsienicowym. W sumie dużo takiego nawianego śniegu, wydaje mi się, że na nim leży. Widocznie wszystko to, co było wywiewane gdzieś tam ze skrajnej, z pośredniej może nawet turni, to sporo tego depozytu wylądowało tutaj. Tam dość w sumie na Kościelcu to dobrze jest wydeptany widoczny ślad w kierunku zadniego Kościelca. No i widać, że też sporo osób chodzi tutaj na Świnicką Przełęcz. Ja w sumie nie widzę za bardzo teraz nikogo przed sobą ani za sobą, więc trochę taka odskocznia od wczorajszego wyjścia właśnie na Kasprowy i na Świnicę, no bo tam to były ciągle tłumy. I tak sobie spokojnie idę, wcinam sobie żeleczki i przyglądam się naszemu celowi. No i karp jest już na wyciągnięcie ręki, bo widzimy go o tam. Tutaj były takie fragmenty, gdzie tętno wzrosło, gdzie było nieco bardziej pod górę. Natomiast śnieg tutaj naprawdę fajnie trzyma i prawdę powiedziawszy, to ja idę jeszcze nawet w raczkach i nie czuję, żebym musiał tutaj je zmienić. Więc patrząc na to, jak wygląda to podejście na karp, to pewnie dopiero tam założę raki. No a Kościelec już tuż, tuż. No i w sumie, szczerze mówiąc, no to jak to Kościelec, z daleka wygląda jak słynny Matterhorn, jak pionowa ściana. No a tutaj widzimy, że ten wariant, którym biegnie szlak turystyczny, taki nie jest. Oczywiście wschodnie i zachodnie, i zachodnie ściany, owszem, ale nasza droga stąd tak strasznie nie wygląda. No i mam nadzieję, że tak będzie dalej. A jak chodzi o Świnicę, no to jesteśmy teraz niemalże na wprost. No i też jakiś ruch już tutaj jest, bo niedawno mijałem kilka osób. Była też jakaś większa grupa. Przypuszczam, że uczestnicy jakiegoś kursu zimowego. Także wcale aż tak samotnie nie jest, jak myślałem, że będzie. No a tam na Karbie i na podejściu na Kościelec to już widać ludzi.
Ciebie. No, za duże ciśnienie by ci się zrobiło. Tak, to nie ma co ryzykować.
O.
Dobrze, no to ruszamy z Karbu w kierunku Kościelca. Na Karbie był postój. Tutaj zmieniłem sobie raczki na raki. Wyjąłem czekan, założyłem kask, wziąłem GoPro, napiłem się herbatki. Dużo rzeczy w sumie zrobiłem. Podejście wygląda całkiem dobrze. Widzę, że na przykład tutaj po prawej stronie jest ten taki pierwszy próg, może taki komin, który jest jakąś tam trudnością na tym letnim szlaku. A tutaj nawet tego nie przechodzimy, tylko ładujemy prosto pod górę i sobie to omijamy. No więc największą zagadką będzie ten próg przed samym szczytem. Ale myślę, że sobie poradzimy. Śniegu nie ma jakoś bardzo dużo, więc widać jakieś wystające trawy, skały. No i tak naprawdę na to trzeba też zwracać uwagę, bo łatwo jest się wtedy zaczepić gdzieś tam rakiem. No i potknąć, przewrócić, zahaczyć. No i to zawsze jest niebezpieczne. Ładny widok mamy też po lewej stronie. Widać wierch Podfajki, widać granaty. Ogólnie to myślę, że jeżeli warunki na to pozwolą, to na jednym z kolejnych wyjść chciałbym wybrać się właśnie na zadni granat. Wprawdzie dalej nie pójdę i nawet jak teraz patrzę na zejście ze skrajnego, to wygląda to dość mocno. Chwila jeszcze płaskiego fragmentu, a nawet jakiegoś tam zejścia w dół. No ale zaraz już się zacznie ciągłe napieranie pod górę. I tak to w sumie będzie wyglądało. No ale podejście na Kościelec nie jest jakieś bardzo długie, też nie jest to jakiś super wysoki szczyt, więc może uda się to całkiem sprawnie i szybko przejść. Teraz właśnie widzę, że zbliżamy się do takiego punktu, który może tu stanowić jakąś trudność. I wydaje mi się, że faktycznie latem to gdzieś tutaj przechodzi się ten próg. No a my mamy tutaj trochę krótszy na pewno ten wariant. No a jak się będzie potem szło, to zaraz zobaczymy.
Dobra, no poszedł ten fragmencik bardzo dobrze. Raki się fajnie trzymały. Czekan jak się wbiło, to też siedział idealnie, więc ciągle było to podparcie. Było nawet prościej niż latem, gdzie w sumie nie ma się na czym podeprzeć, tak jak tutaj na czekanie. Tylko wszystko trzeba robić na dłoniach i stopach. Ale pamiętajcie, że zima to są warunki bardzo różne. I tak jak ja miałem, że dzisiaj szło się tutaj bardzo łatwo, to innym razem mogłoby być cholernie trudno. Więc zawsze musicie na bieżąco sobie to ocenić i rozważać, czy chcecie iść, czy nie. No bo zimą nie da się tak tych trudności ocenić zawsze równocześnie. Po prostu warunki mają tutaj bardzo duży wpływ. Zresztą na śniegu jest bardzo mało. Jest naprawdę dużo takich miejsc, gdzie widać wystające trawy. No i jak do tej pory idzie się naprawdę sprawnie. Teraz to jeszcze mamy bardzo fajny widok na żółtą turnię. I co? Był taki luźniejszy fragmencik. A teraz znowu jazda pod górę. Znowu chwilowo luźniejszy fragment. Chociaż przed chwilą był taki, gdzie praktycznie szło się po samych skałach. Wtedy jest nawet taki charakterystyczny dźwięk, czy to raków, czy czekana. Jak się tutaj wbijamy go do podparcia, to po prostu słychać, że on się opiera na skale. No i znowu widać dużo tych traw i tak dalej. I kolejny trawersik. No widać, że już wyraźnie górujemy nad Karbem. W oddali widać halę, widać schronisko Murowaniec, zielony stawik. W sumie całkiem szybko ta droga przebiega. No Świnica wczoraj była na pewno dużo bardziej męcząca. Ale też w sumie wczoraj to przyjechałem prosto z Warszawy. Wyjeżdżałem jakoś tam po północy i szedłem prosto na szlak. Więc też wczoraj byłem w gorszej formie przez to, bo jednak wczoraj jak wróciliśmy z gór, to jednak, no dzisiaj też była pobudka wcześniej rano, ale jednak te sześć czy tam siedem godzin pospałem. No to też jest inaczej. O proszę, mamy trochę słońca. Od razu czuję na twarzy, że no grzeje konkretnie.
Ale to tylko chwilowo. Zaraz znowu się tu zakryje. Ale na szczycie znowu poświeci. W sumie nie jest jakoś zimno, ale zawsze to i tak trochę przyjemniej. I ponownie taki całkiem przyjemny trawersik. Widoczki bardzo fajne. Znowu jest bezchmurne niebo. No powiem wam, że tak jak przyjechałem teraz na sobotę i na niedzielę, no to naprawdę idealnie się wszystko ułożyło z pogodą na te dwa dni. Z warunkami lawinowymi w sumie też. No i co? Teraz pewnie znowu kilka tygodni czekania, aż kolejne takie okno się trafi. No na zegarku mam już dwa sto pięć, więc zbliżamy się. Ostatnio tak naprawdę kilkanaście minut. No ciekaw jestem tego progu. Ale no, myślę, że sobie poradzimy. Coś tam wykminimy. No dużo ludzi chodzi. Dają radę. No to i ja powinienem. No i co wiadomo, że na zejściu trzeba będzie sobie schodzić powoli. No i dbać o to, żeby poprawnie po prostu wszystkie zęby raków były wbite, żeby się nie przewrócić. Ale o zejściu to będzie zaraz. Jeszcze trochę nam tu zostało. O, ale piękne widoki, ja cię. W sumie ciekaw jestem, czy na przykład góry bardziej podobają wam się zimą czy latem? Napiszcie to w komentarzu. I zróbcie to naprawdę, nawet teraz. I ciekaw jestem, co powiecie. Mi bardziej podobają się zimą. Oczywiście lubię lato, ale jednak w śniegu uważam, że wyglądają jeszcze lepiej. Dobra, i tutaj znowu jest tak bardziej stromo. Tak, tutaj jest taki próg. I on może też być niewygodny podczas zejścia.
Tutaj teraz trzeba sobie dobrze podpatrzeć, co można zrobić. No, tutaj czekan zdecydowanie się przydał. Ale w sumie chyba nikt normalny bez czekana by tu nie przychodził. Mam nadzieję. Dobra. Kilka oddechów, bo się zmęczyłem. No i dobra, to chyba jesteśmy na tym progu. I teraz trzeba popatrzeć, czy go się przejdzie tędy, czy może tędy, bo widzę, że w sumie ślady są i tutaj, i tam. Także zobaczmy sobie najpierw tu. Kurde, nawet przydałby się teraz tu drugi czekan. Dobra. Powiem wam, że no trochę bałem się. Jakby wiedziałem, że mam dobrze już ten czekan wbity, ale trochę bałem się tego momentu, gdzie muszę się nad nim podciąg- podciągnąć. Jak już tak pomyślałem sobie, dobra, robię to, to oczywiście on siedział na tyle, że nie było nawet chwili grozy, ale no na pewno zejście będzie gorsze. No ale co, coś wykminimy. Dobra, no to ostatnie podejście.
Daj go, daj go, jak, jak ci nie...
Wiesz co, chyba wolałbym po prostu i jednego i drugiego się chwycić. Super, to zostawiam go.
No, dobra.
Dzięki wielkie. No i powiem wam, że to zejście było serio dużo trudniejsze od wejścia. No i ja tam w sumie trochę skorzystałem tak naprawdę na tym, że była taka większa ekipa, która sobie wzajemnie pomagała i po prostu te osoby, co tam były na dole, to już podpowiadały tym z góry, gdzie tam postawić stopę i tak dalej, bo jak się jest wyżej i się schodzi w dół przez ten próg, to tego tak naprawdę nie widać. No też szarakiem trochę tak mniej komfortowo się to robi. No i to też jakoś tam na pewno pomoc była. Także w sumie całkiem fajnie. No i jakbym miał to w sumie ocenić tak na gorąco, no to jak na przykład, nie wiem, do tej pory byłem na przykład na Giewoncie, na Kozim, na Świnicy, no to oczywiście trzeba pamiętać, że to zawsze zależy od jakichś tam aktualnych warunków. No ale Kościelec okazał się wyraźnie trudniejszy niż tamte szczyty. Powiedziałbym, że to jest jedna półka wyżej, no bo Tam tak naprawdę to było po prostu chodzenie po już takim wydeptanym śladzie i tak naprawdę po śniegu. A tutaj już były te takie skalne progi, które faktycznie są problematyczne, więc moim zdaniem Kościelec to półka wyżej. No ale jeżeli byliście zimą, to też proszę napiszcie w komentarzu, no bo oczywiście odczucia mogą być różne, warunki mogą być różne, więc ciekaw jestem, jak to wyglądało w innych sytuacjach.
Pani się wchodzi?
No i ten ostatni, tudzież jak idąc od dołu to pierwszy uskok, no to on w ogóle nie ma polotu do tych tam wyżej, bo tutaj od razu wszystko widać. Widać, gdzie można wbić czekan, gdzie można się chwycić, gdzie jest wygodnie postawić stopę. A tam nie dość, że tego widoku nie było, było trudniej o takie miejsce, no to jeszcze tam od razu obok była taka przepaść uciekająca w tamtą stronę. No i w takim terenie to tak naprawdę upadek w tamto miejsce, no to byłby lot, pewna śmierć, więc jakby jak się <laughs> ma świadomość tego, no to też gdzieś tam to jakiś wpływ ma. No i co? Po prostu trzeba sobie to wtedy dobrze rozkminić, zamiast się tam pchać na szybko. No i tyle. No i raki, kurczę, widziałem jakąś jedną osobę w raczkach. Ja nie rozumiem, dlaczego ktoś wchodzi w takie miejsca, nie ma nawet raków. To jest dla mnie zagadka.
Nie wiem, tu podjazd jak już coś to niżej, a nie tutaj, nie?
No i myślę, że samo nagrywanie to chyba mogę już tu niebawem zakończyć, bo tak naprawdę nic tutaj już istotnego czy ciekawego mnie nie czeka. No i co? Jestem mega zadowolony, bo przez te dwa dni pobytu w górach udało się wejść na Kasprowy, Taternicki Wierzchołek Świnicy i Kościelec. Więc mega fajnie, mi tylko pozostaje zejść, zjeść coś, zebrać wszystkie osoby, z którymi, które zabrałem tutaj na przejazd i wrócić z nimi z powrotem. No i co? Subskrybujcie kanał, mam nadzieję, że film Wam się podobał, a ja wypatruję już kolejnych okienek pogodowych i zastanawiam się, co będę robił dalej.